No, wpadłem do was na króciutko, bo moja Martusia strasznie się na was zdenerwowała. Jakieś zrzutki wymyślacie, żeby mnie sprawdzać. Na, na cholerę mi wasze zrzutki. Ja nie potrzebuję waszych pieniędzy. Ja sobie świetnie z Martusią radzę i nie potrzebujemy żadnych datków. Wy chyba żeście powariowali. Lepiej byście dali te, na te chore dzieci. Na jakieś konto wysłali. A ja nie potrzebuję żadnej kasy waszej. Żadnych pieniędzy waszych. Bo ja jestem prawdziwy patriota i nie potrzebuję zarabiać na tym, żebyśmy my mieli lepiej. Bo mnie, mnie to guzik obchodzi. Mnie obchodzi moje życie, mojej Martusi. A przy okazji i, i wy będziecie mieli lepiej, jak, jak my będziemy mieli dobrze, fajnie z Martusią. To i wy będziecie mieli to samo. To, to, ale wy nie wierzycie w to. Wy po prostu w to nie wierzycie. Sobie ubzduraliście, że jakieś bzdety, że ja jestem jakiś nie wiadomo kto, że, za, że zamorzyłem mamę, że, że brata zapi, zapiłem wódką. A to wcale nie jest prawda. My żeśmy wódki z bratem nie pili. Naprawdę, nawet wina żeśmy nie pili. Raz na kiedyś od święta się piwo wypiło malutkie na dwóch, a to, to nie jest alkoholizm. Raz na kiedyś. No niestety, ale wy zawsze musicie kogoś wrabiać. Mój brat miał nie za, nie za fajne życie, a nie chcę wam o tym mówić, bo wy to wykorzystacie. I tak samo PiS to wykorzysta. Nie chcę, nie chcę brata, bratu mówić, brata życiorysu, bo to nie jest mi potrzebne. I wam. I najważniejsze, że Martusia moja wie, co, co było. I ja wiem, co było. Jej rodzina wie, co było. I moja rodzina. Wy nie musicie wiedzieć, bo was to nie powinno interesować w ogóle. Ale was to wszystko interesuje, tylko nie, nie ci ludzie, co potrzeba. Ci ludzie, co sobie z was w ciula robią. A wy się cieszycie. Brawo, bis. Jest teraz super, naprawdę. Odra jest za, zatruta. Fajnie. To jakieś glony tylko tam weszły. Złociste jakieś. Diabli wiedzą, co to jest. Ale to jest wszystko od chemii oczywiście, ale to już nie dociera do was, bo to jakieś glony weszły. Przypadkowo się dostały. A nic w przypadku nie ma, nigdzie nie ma przypadku. Jeżeli się wylewa chemię, to potem takie rzeczy się dzieją. Potem takie glony się powstają i, i zabierają tlen rybom.
zwierzętom, tym pływającym. I niestety nam, nam się to przytrafiło, ale do was to nie dociera. No nie dociera. Martusia moja tak się zdenerwowała, że nie chce nawet im się, jej się z, z wami rozmawiać już teraz. Bo ona wam mówi, mówi, a to jak do ściany jest. To jest do ściany. Wyobrażacie mnie. Nic niewinnego człowieka obrażacie. W ogóle. Niewinnych ludzi uważacie za winnych, a winowajców za zbawców narodu. No, no kuźwa, no. Ja nie rozumiem was w ogóle. Co, co my za głupi naród jesteśmy? No po prostu głupi, no. Nie dosyć, że głupi, to jeszcze przemądrzały i, i, i wmawiacie sobie, że wy macie rację, a ktoś inny nie ma. Ale dzisiaj to się chociaż ucieszyłem, że na ten kampus do pana Trzaskowskiego nie wpuścili tego Kleczka. I bardzo dobrze zrobili. To, takich ludzi nie potrzeba jest w Polsce. Naprawdę niepotrzebni są tacy ludzie. Przecież to jest fanatyzm. Nie, nie, nie mający nic wspólnego z wiarą. W ogóle nic. To nie jest nawet religia. Żadna religia. To jest po prostu fanatyzm. Czysty fanatyzm. Ale, ale takich ludzi jest teraz w Polsce dużo. I teraz ci ludzie chcą wyjść z Unii. Garstka ludzi chce wyjść z Unii i PiS powie, że ta garstka się liczy i wyjdziemy. Wyjdziemy z Unii za, dla takich cymbałów, garstki cymbałów. Bo ja inaczej nie mogę powiedzieć. Mieliśmy fajny dobrobyt, Unia nam kasę wwaliła, tyle dawała nam, ale my w ogóle teraz dopiero będziemy ruina. I wrócimy do dyszla, i do kierata wrócimy z powrotem, będziemy się cieszyć. Że, że traktor nie będzie, tylko konik będzie jeździł. No, drewniany wóz z dyszlem. Wrócimy do tego, co było i będzie fajnie. Liczy się szczęście nasze, nie? Młodzi to w ogóle tam tych czasów nie, nigdy nie widzieli. To jak przejrzą na oczy, to niestety będzie za późno. Bo w ogóle sobie siedzą przy tych kom- komputerkach swoich, przy tych lap- laptopach, przy smartfonach i w ogóle nic nie robią. W te gierki swoje grają i, i, i gry uważają za rzeczywistość. Takich, takich pokręciło, no niestety. Za moich czasów nie było tego i to żeśmy wolność wygrali, ale teraz nie mamy czasu walczyć, bo po co? Gierki ważniejsze są, komputerowe i te Gry komputerowe są ważniejsze, jak życie nasze. Fajnie, nie? Nie ma co się, nie ma co nawet myśleć, że nam coś wyjdzie z tego, bo my naprawdę jesteśmy już bardzo ograniczeni. A szczególnie ci ludzie, tacy fanatycy, co wierzą w ten bosko, że ten PiS jest boski, to już w ogóle pozjadali rozumy. Niedługo to będą nas wieszać na szubienicach, tych normalnych ludzi. I to w imię wszystko będzie wiary oczywiście, no bo czegoż by innego. Przecież wiary nie można tknąć, nie? A ta wiara ma tyle wspólnego, co nic z wiarą, bo to jest normalna sekta powstała. My staliśmy się sekta, nie wiara katolicka. Ja wam to mówię, ale, ale wy, wy dalej brniecie, że, że my jesteśmy wiara, bo trzeba bronić wiary. Wiarę to każdy z nas ma swoją. Nie potrzebujemy wiary bronić, bo każdy wiarę obroni sam u siebie. Nie tam żaden ksiądz, nie, pan, nie tam żaden pan Jarek bujający się z rządem u pana Tadeusza Rydzyka, księdza. Bo to nic nie da, no po prostu nie da nic. Bujanie się u, u takiego kogoś to jest śmieszne, po prostu to jest śmieszne, no. Że, że rząd do takich rzeczy dopuszcza. Świecki rząd idzie sobie i, i buja się w, w, w kościele u, w Toruniu. To jest już normalny skandal. To jak, jakim jesteśmy? Unia. Unia to jest równość, że wszyscy jesteśmy równi, możemy sobie być katolikami jak chcemy, że możemy być ateistami jak chcemy. To jest właśnie równość. To jest Unia. A my co mamy? Narzucanie jednej wiary? To jest, to jest naprawdę równość? Narzucanie religii w szkołach, że musimy iść na lekcja religii, musi być, wszystko musi być, cacy. No niestety, ale nie dorośliśmy do Unii. Ale to już nie... Ja, mi już zostało niewiele lat życia, to ja to mogę mieć w dupie wszystko, jak wy będziecie naprawdę mieli dalej. Bo zaraz będzie, będziecie mi puszczali buźki takie, że macie do mnie wstręt, to sobie miejcie. Jak, jak nie macie rozumu własnej, to miejcie sobie wstręt. Wasza sprawa. Ja was nie będę pouczał, co wy macie robić.
Jak sobie pościelicie, tak się wyśpicie. No niestety. Ale lichutko sobie ścielicie, lichutko. Coraz, coraz więcej trzeba za wszystko płacić, a wy hura, jesteście szczęśliwi. Nie ma żadnego, żadnej inflacji, nie widać, ja nie widzę, ja nie czuję. Takie bzdety, takie kurwa, takie głupoty mówicie, no. Gdzie to się w głowie nie mieści. Ludzie, obudźcie się, naprawdę. Wymyślona jest inflacja? No nie no. Nie no, was nie da się zreformować w ogóle. My nie nadajemy się do Unii, jesteśmy normalnie socjalistyczne państwo, takie zakute łby, łby. Ale dawniej też tak było. Ani Kościół nie miał źle, ani, ani ci rządzący. Teraz też tak jest. Teraz jest jeszcze lepiej, bo się narzuca wszystko. Najlepiej to by było pozamykać w piątek, sobotę, niedzielę wszystko i na modlitwę. I modlić się tylko. I pokuta. I nie, mało jeść, dużo pić, wody, żeby się nie odwodnić. I to by było najlepsze, żyć powietrzem. No ale co mnie tam? Ja już mam swoje latka, Martusia też ma swoje latka. Jeszcze parę latek pociągniemy, to nie będziemy widzieli tego, co wam się działo. W ogóle nie. W ogóle nie będziemy widzieć waszego upadku moralnego, bo już, bo już upadliście, ale o tym nie wiecie w ogóle. Jesteście tak naiwni, że można wami tak manipulować, jak pan Jarek wami pociąga za sznureczki, a wy to robicie. To, co pan rozkaże. To cieszcie się. Cieszcie się wolnością, a po wyborach zobaczycie. Coraz mniej będziecie mieli praw, praw, aż w końcu potracicie całe prawa i nic nie będzie wam wolno. Tylko tyle, co oddychać i garstkę chleba, chlebka jeść i będziecie żyć o wodzie i chlebie. Tak sobie żyjcie. Jak takie życie chcecie mieć, okej. A Unia niech się rozwija, niech się z was śmieje. Niech się kładą wszyscy, że tak daliśmy się sprzedać za garstkę chlebka, za garstkę ryżu. No i okej. Życzę wam, życzę wam, żeby wam nigdy głód do... Nigdy, nigdy żebyście głodu nie zaznali. Po prostu, żebyście głodu nie zaznali.
Ale ci samotni ludzie i też nie, nie zaznali głodu. I żeby dzieci, żeby dzieci były ratowane, jakieś zrzutki, kurwa, nie róbcie na mnie, tylko jak macie coś zrobić, to dajcie na chore dzieci. I nie, i nie pieprzcie mi tu głupot żadnych zrzut, zrzutek. Bo można pomóc dzieciom, chorym, starszym ludziom. Po prostu dajcie do, do, na hospicja jakieś, na fundacje, te, te co pomagają takim ludziom. Ale nie mi, ja nie potrzebuję waszej łaski. Kurczę, naprawdę nie potrzebuję, bo ja sobie jakoś radzę i koniec końcem jakoś wiążę. Pomagajcie tym ludziom, co są chorzy, starzy, dzieci są, są chore, a nie mi. Ja, ja naprawdę waszej pomocy żadnej nie potrzebuję i sobie nie życzę od was jakichś głupich komentarzy. No i to by było na tyle, bo mam już tego wszystkiego dosyć. Ja jestem prawdziwy patriota i zrzutki mam w dupie, po prostu mam w dupie te wasze zrzutki, bo mi to jest niepotrzebne do niczego, po prostu do niczego. Ja sobie dobrze radzę w życiu i, i, i bez was sobie dam radę. Z moją Martusią, bo, bo ja jestem najszczęśliwszy człowiek na świecie i nie potrzebuję waszej łaski żadnej. To by było na tyle i, i, i nie chcę więcej wam marudzić, bo, bo nie chcę pisać. Będę pisał tylko. Teraz będę tylko pisał. Nie chcę wam dupy truć, bo to i tak do was nie dociera, co się do was mówi. Wy, wy i tak jednym uchem słyszycie, a drugim wypuszczacie. To nic, to kończę.